Cześć kochani, witajcie na kanale Opowieści Losu, z tej strony Ana. Jak zwykle dziękuję Wam kochani za wsparcie, za obecność. Witam serdecznie wszystkich nowych widzów, słuchaczy, subskrybentów, również witam serdecznie wszystkich stałych widzów, słuchaczy i subskrybentów. Cieszę się, że ze mną jesteście, że dołączacie, że kanał jest ym, przez Was wspierany, że tutaj dajecie swoje komentarze, opinie, lajki, subskrypcje. Dziękuję Wam kochani za to serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z rozkładem pod tytułem Co jest problemem. Także zobaczymy, jaki tu jest problem, jaka jest jego przyczyna, jakie może być rozwiązanie, ewentualna rada i przekaz wsparcia od istot najwyższych. Do tego czytanka zapraszam osoby z trygonu powietrza, czyli bliźnięta, waga i wodnik. To będzie dla Was, kochani, przekaz. Co tu najważniejszego? Jaki jest problem dla trygonu powietrza? Jaki tu jest, kochani, problem? Zaraz sobie zobaczymy. Jaki tu jest problem? Ok. Weźmy dwie w takim razie. No tu, kochani, jest dwóch mężczyzn z tego, co ja widzę. Ktoś z trygonu ziemi, byk, panna, koziorożec i ktoś z trygonu ognia, czyli baran, lew i strzelec. Mężczyzna z trygonu ziemi, około trzydziestu pięciu do pięćdziesięciu lat, oczywiście może być starszy, który ma autorytet, również dobrą pozycję finansową, ktoś, kto przynosi pomoc, pomyślność w sferze materialnej, ale jest też, kochani, drugi mężczyzna w średnim wieku, również na stanowisku, może to być wdowiec, ktoś, kto jest bardzo wymagający, ale jest to postać uczciwa. Coś tu prawdopodobnie odczuwam to jako kogoś, kto jest partnerem i ojcem, ale wcale nie musi, ok? Zobaczymy sobie tutaj, kochani, jaka jest przyczyna. Jaka, ktoś tutaj jest jakby rozdarty pomiędzy swoim życiem, kochani, prywatnym, a rodzinnym, uczuciowym, a rodzinnym. Tak tutaj to odczuwam. Może ktoś tu kogoś, kochani, nie akceptuje, może ktoś uważa, że jest dla Was ktoś lepszy. No tu chodzi, kochani, o pieniądze. O spełnienie czyichś marzeń. To jest prawdopodobnie osoba, którą spotkaliście ponownie na swojej drodze. Ktoś, kto prawdopodobnie kiedyś był osobą toksyczną lub nadal jest toksyczna, lub jest postrzegana przez kogoś jako osoba toksyczna, która ma jakieś niezdrowe uzależnienia, która może mieć problemy z depresją. Ale tu się pokazuje, kochani, że ta osoba przeszła wewnętrzną transformację. Karta pustelnika o tym mówi. Wewnętrzny wzrost, przewartościowanie pewnych schematów, pewnych sytuacji, okoliczności. Yy, Pozytywna energia. No właśnie. Możliwe, że ktoś przebywał w izolacji, kochani, w jakiejś związku z jakąś sytuacją. I w tym momencie przeszedł jakąś wewnętrzną transforma- transformację, wewnętrzne przebudzenie. Dzięki temu przyszło do kogoś, kochani, bogactwo i obfitość lub dopiero przyjdzie. Ta osoba nie miała prawdopodobnie łatwo. Miała na swojej drodze przeszkody, które musiała pokonać. Ale dzięki temu, że była osobą hojną i dzieliła się z innymi, również sama zyskała bogactwo i dobrobyt w swoim życiu. Jest to, kochani, dokładnie, jest to nagroda od wszechświata, tak? Za wzrost, za wytrwałość tej sytuacji. Tutaj wszechświat, kochani, kogoś wynagrodził. Okej. Co tutaj jeszcze? Jakie tutaj mogą być, kochani, rozwiązania? Jakie rozwiązania? Ktoś tu może być urodzony również piętnastego września, ale nie musi. trzeciego września, dziewiątego marca. No tutaj jest zazdrość, również jakieś trudności na czyjejś drodze, zdrada. Ktoś tu może mieć, kochani, problemy ze zdrowiem i może to być mężczyzna właśnie z trygonu ziemi, czyli byk, panna, koziorożec. Tutaj coś dla kogoś się może nagle niespodziewanie zakończyć. Wy tutaj pokazujecie się trygon y, powietrza jako osoby, które tęsknicie, ale tęsknicie wytrwale za kimś, za czymś. Macie nadzieję na radość, na spełnienie z tą osobą z trygonu właśnie ziemi. Tutaj z trygonu ognia mogła wyniknąć jakaś zazdrość, ktoś tu mógł wam kłaść jakieś kłody pod nogi, w związku z tym wyniknęły jakieś trudności. Ktoś tu skrywa jakąś tajemnicę. Odczuwam to tak, jakby jakiś mężczyzna z trygonu, kochani, ziemi nie mówił wam o swoich problemach zdrowotnych. Aczkolwiek wasze ponowne spotkanie jest połączone prawem przyciągania. Jeśli do tego jeszcze nie doszło, prawdopodobnie tego dojdzie. Ktoś tu, kochani, liczy na nowy początek, ale też odnajduje w sobie wewnętrzne odrodzenie, wewnętrzny wzrost poprzez swoje moce duchowe, które ktoś odkrywa. Być może ktoś tu ma, kochani, połączenie z komunikacją poza światami lub intensywna komunikacja ze wszechświatem, co wprowadza do czyjegoś życia ogromne zmiany.
Ok, zobaczymy sobie tutaj jeszcze, jaka dla Was, kochani, rada. Jaka rada w tej sytuacji dla Trygonu Powietrza? Podążaj za sercem. No dokładnie, kochani. I coś tu jest na tak. Jak najbardziej. Ok, jaki tu jeszcze, kochani, przekaz od istot najwyższych dla Was, od Waszych opiekunów, aniołów, od wszechświata, przewodników. Bądź silny i odważny. Możliwe, że Twoim przewodnikiem duchowym jest nosorożec. <laughs> Także nie bój się, podążaj za głosem serca. Twoje serce wie, dokąd ci prowadzi, tak? Archanioły nad tobą czuwają. Także śmiało, do przodu. Ok, kochani, dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli czujesz, że jest to Twoje, rezonuje to z Tobą ta historia, ta opowieść, czujesz, że jest to Twoja energia, daj znać w komentarzu. Jeśli nie, zostaw dla kogoś innego. A na dzisiaj ode mnie to wszystko. Ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia. Pa, pa.